Pod właśnie wpływem tego wydarzenia zacząłem studia dziennikarskie na U K W w Bydgoszczy. I ja myślałem, że jak ja skończę to dziennikarstwo, to ja będę królem dziennikarstwa. Ja dostanę tam nagrodę Pulitzera, Nike, Nike, FIFA w jednym. Jeszcze przyjedzie zespół Ich Troje, mi to wręczy. Okazało się, że nie. Że są lepsi. Już na pierwszych zajęciach pierwszego października ja siadam w ławce, przychodzi pan doktor i mówi: słuchajcie studenci, najważniejsza sprawa. Chcesz być dziennikarzem w Polsce, musisz wiedzieć. Musisz to wiedzieć, jak chcesz być dziennikarzem w Polsce. Chcesz, czytaj sobie tam Wańkowicza, Kapuścińskiego. Możesz czytać, to ci nie pomoże, nie zaszkodzi. Ale jak chcesz być prawdziwym dziennikarzem w Polsce, musisz pić wódkę. Ja sam wszystkie swoje najlepsze wywiady to po wódce pisałem. Wszystkie informacje dzięki wódce uzyskałem. Ja myślę, oho, coś tu jest nie halo. Ale okazało się, że gość wie, co mówi. Dwa lata później wywalili go z uczelni za jazdę po pijaku. Prawdziwy pasjonat.